Dzień dobry, ze mną jest właściwie dobry wieczór, Dorota Szelągowska, laureatka nagrody Ikona, sty, Ikona Stylu, ikona w sumie, no właśnie, ikona bycia sobą.
Ikona bycia sobą właśnie. Cudowne to jest. Jestem absolutnie poruszona taką nagrodą. Nigdy w życiu nie sądziłam, że, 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 mo, że kiedyś będzie taki czas, że będzie się nagradzać bycie sobą. Um, dziwne to są czasy, um, ale myślę sobie, że rzeczywiście pokazywanie teraz jakiegoś, jakiejś naturalności w postępowaniu, w mówieniu, nazywaniu rzeczy po imieniu, ale też starzeniu się, wyglądaniu, to jest coś, co robi się dla przyszłych pokoleń, żeby one po prostu już nie musiały udawać kogoś, kim nie są.
A to jest duża cena bycia sobą, na przykład w sieci, bo pani w sieci głośno mówi o pewnych sprawach, które są kontrowersyjne, jeszcze w cudzysłowie.
Nie, dla mnie to jest absolutnie żadna cena. To znaczy każda rzecz, o której powiedziałam, obnażając gdzieś siebie, to nawet jeżeli ktoś hejtuje, mówi, o, Szelągowska mówi o zdrowiu psychicznym, bo chce na siebie zwrócić uwagę, nie ma znaczenia, bo jeżeli ja wiem, że pomogłam tym kilku osobom, o których wiem, czy kilkunastu, to w ogóle nie ma znaczenia, to ta cena jest, rozumiesz, żadna.
No ale właśnie, komentarze, hejt, bo pojawia się po, on pod pani kome- rolkami, na przykład na ten temat, że partner nie pomaga, bo partner jest, prawda? I to jest coś oczywistego, ale jednak nie do końca.
Znaczy ja w ogóle... Ale ja, ja myślę, że jeżeli ktoś w ogóle ma czas na to, żeby e, obrażać ludzi w internecie, to ja mogę jedynie sobie pomyśleć, że ma strasznie smutne życie. I to naprawdę, mówię poważnie, bo mi by nigdy nie przyszło do głowy, żeby wejść do kogoś na konto i pisać mu złe rzeczy. Znaczy to jest coś, wiesz, nie mieści się w moim krajobrazie. No więc co mam ci powiedzieć? To, to jest, wydaje mi się, że powinniśmy zajmować się nie hejtem w kwestii celebrytów w internecie, tylko tym, co robią dzieciaki innym dzieciakom w szkołach, nie? E, albo tym, że według badań największymi hejterami w internecie są kobiety po pięćdziesiątym roku życia. I może zastanowić się, jaki przykład dajemy swoim dzieciom.
Dokładnie. Czyli e, znając pani dystans do życia, jakbym powiedział teraz,
Żadnego dystansu. Ja w ogóle nie lubię tego określenia.
okej, poczucie humoru?
Nie, myślę, że to jest po, po prostu, no, to jest, to jest życie, to jest bycie w tym wszystkim.
Jednak?
Bolą mnie złe rzeczy na świecie, ale bardziej boli mnie to, że żyję w świecie, gdzie nie można nazywać rzeczy po imieniu, gdzie nie nazywa się ludobójstwa po imieniu, rozumiesz? I gdzie po prostu ludzie jednego dnia mówią coś, a drugiego mówią, że nigdy tego nie powiedzieli. Nie rozumiem tego świata, coraz mniej lubię ten świat yy, i, i szczerze mówiąc, jak patrzę na to, co się dzieje, to jestem mocno przerażona, więc w tym wszystkim myślę, że jedynym wyjściem jest bycie sobą. Czy to się opłaca, czy nie.
Tak nawiązuję do humoru, bo jakbym powiedział ej stara, to się, wiem, że się pani nie obrazi, prawda?
Nie, to jest...
Poniedziałek, dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt, nowy program.
Próbuję robić dokładnie to, co, to, co mogę robić, czyli e, chociaż działać na jakimś małym poletku i rzeczywiście ostatnio moim takim konikiem jest kwestia starzenia się. Zderzyłam się w pewnym momencie z, z tak zwanym wejściem w pewien wiek, w szarą strefę.
E, zobaczyłam, że to jest naprawdę dosyć poważny problem, że jest bardzo dużo kobiet, które kompletnie nie umieją sobie z tym poradzić, że nikt nas na to nie przygotował. I rzeczywiście stworzyłam osiem odcinków fantastycznego programu Ej Stara, e, który jest o tym starzeniu się, o perimenopauzie, o menopauzie, fantastyczne kobiety, super specjaliści. To jest taki program, który ja bym chciała zobaczyć kilka lat temu. Teraz mam nadzieję, że pomoże dalej. I to jest taki program, który zrobiłam też z myślą o mojej córce, o, o dzieciakach moich znajomych, które mają w tej chwili naście lat, żeby one były przygotowane. I myślę, że to jest taki program, który jest bardzo wprost i bardzo o czułości do siebie.
To jeszcze powtórzymy, dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt, premiera T V N Style, poniedziałek.
Tyle. Będzie też oczywiście na playerze, będą powtórki w stylach i mam nadzieję, że my kobiety czterdzieści plus, które tworzymy niesamowitą siłę, zrozumiemy nareszcie, ile jest przed nami, ale bez lukrowania, bo starzenie się jest beznadziejne. Ale są też dobre rzeczy i my o nich mówimy.
Chyba wa-, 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 warto takie rzeczy podkreślać, bo nie było takiej narracji często w mediach do tej pory, właśnie chociażby o starzeniu.
Lukrowanie, jak rozumiesz, chrzanienie głupot. Nie, ja strasznie lubię nazywać rzeczy po imieniu.
Słuchajcie, no to, słuchaj, to, to wa-, warto oglądać, ale jeszcze takie ostatnie pytanie na koniec. Kosz <laughs> na śmieci pod zlewem w kuchni. Muszę zapytać.
E, u mnie, ja mam kosze na śmieci pod zlewem, oczywiście, że tak, ale ja mam akurat kosze na śmieci pod zlewem, e, mieszczą mi się.
Wie pani, o co chodzi, bo tutaj krzyż...
Zrobiłam kilkaset remontów w domach, więc wiem o tym, że kwestia segregacji była bardzo trudna dla ludzi, którzy mają dwumetrowe kuchnie na przykład. Natomiast ja uważam, że każdy powinien mieszkać tak, jak chce i mieć tam, gdzie chce kosz na śmieci.
Słuchajcie, z tej rozmowy krótkiej piękne puenty. Bardzo dziękuję, gratuluję tytułu ikony i do zobaczenia.
Dziękuję.